Jeśli ma się 120 lat, a nawet rok więcej, to taki jubileusz wypada obchodzić nawet 2 dni. W pierwszym dniu była uroczysta msza święta, potem wmurowanie kapsuły pamięci oraz zasadzenie jabłonek upamiętniających postaci tej placówki. Drugi dzień obchodów był już z udziałem m.in. parlamentarzystów, władz samorządowych, emerytowanych dyrektorów i nauczycieli oraz samej społeczności szkolnej. Człowiek, jeśli dożywa 120 lat, może czuć się różnie, a jak się ma dostojna jubilatka z Gnaszyna?
Szkoła czuje się bardzo młoda, a to dzięki właśnie ludziom, którzy tutaj pracują. Pracują z zaangażowaniem, z energią, są świetni, uczniowie ich uwielbiają. Każdy jubileusz łączy tradycję z nowoczesnością, a doświadczenie z młodością. Jednak i dawniej, i dziś nasza szkoła była zawsze zwartą społecznością stworzoną przez pokolenie uczniów, ich rodziców, nauczycieli, pracowników administracji i obsługi, którzy oddali szkole swoje umiejętności, entuzjazm i serce.
Dla mnie to ona się nie zmieniła, chociaż zmieniła się oczywiście dyrekcja, prawda, jak jest, ale sama szkoła ciągle jest młoda.
100 dat, 100 spraw, wciąga nas, gna nas. Oczywiście jest to szkoła z dużą tradycją, szkoła, która jest bardzo mocno wrośnięta w tutejszą dzielnicę, w tutejszą społeczność. Jak mogliśmy chociażby wysłuchać w pewnym wystąpieniu pani dyrektor, ale i w przedstawieniu teatralnym dzieci oglądać. Szkoła, która bardzo duże znaczenie w życiu społeczności lokalnej odgrywała, odgrywa i miejmy nadzieję, że będzie dalej odgrywać, zarówno w uczeniu uczniów, w zajmowaniu ich czasu wolnego, ale przede wszystkim również w tym, co jest najważniejsze, uspołecznieniu i kształtowaniu patriotycznych postaw.
Jubileusz 120-lecia był wspaniałą okazją do wspomnień, które choć już minione, pozostały w pamięci i dostarczyły nam naprawdę wielu, wielu wzruszeń.
Aż trudno uwierzyć, że w tej placówce nowy rok szkolny rozpoczynano 121 razy. Jednostka wychowała blisko 1800 absolwentów, którzy dzisiaj mają jak najlepsze wspomnienia.
Bardzo fajna, bardzo mile wspominamy nauczycieli, klasę, ogólnie atmosferę, wszystko w szkole.
Mega taka przyjazna, rodzinna atmosfera, wszyscy są ze sobą mega blisko. Bardzo fajnie wspominam tą szkołę, naprawdę.
Jednak póki co najbardziej znaną absolwentką tej szkoły była Marilyn Monroe z Gnaszyna, czyli Kalina Jędrusik.
Małe szkoły mają ten plus, że tutaj wszyscy się znają, tak? I rodzice, i nauczyciele, i uczniowie. Tak? Tutaj każdy uczeń może przyjść z problemem i tutaj od razu na bieżąco jest to wszystko rozwiązywane, tak? My wspieramy naszych uczniów, znamy ich rodziny.
Także jest to duże naprawdę ułatwienie.
Posłowie i samorządowcy na urodziny dostojnej jubilatki nie przyszli z pustymi rękami. Były życzenia i drobne prezenty. Jak zauważa wiceszef miasta Ryszard Stefaniak, szkoła zawsze była największym dobrem dla każdej lokalnej społeczności.
Zawsze społeczeństwo dbało o to, aby miało szkołę, tak? Szkołę, która jako byłoby centrum kultury, ale przede wszystkim szkołę, która dawała możliwość kształcenia się dzieci, bo prawo do nauki jest największym prawem dziecka.
Czego zatem życzyć tej placówce?
Czego życzyć? Myślę, że kolejnego jubileuszu. Myślę, że kolejnych 120 lat.
No przede wszystkim, by tak jak do tej pory rozwijała się, tak? By była szkołą lubianą przez swoich uczniów, szkołą, w której realizują swoje pasje nauczyciele i by była szkołą tak jak do tej pory, wnoszącą wiele dobrego w życie społeczności lokalnej.
Warto przypomnieć, że patronem szkoły podstawowej nr 11 jest Maria Dąbrowska.